No, witam wszystkich, słuchajcie, lecimy z tematem dzisiejszego odbioru. Co tam było w Tesco? Powiem wam, patrzcie, pokażę wam tak, wiecie, z grubsza. Kurde, tu nawet, słuchajcie, ziemniaki są, kurde, w chlebie, no ostro. Dobra, tutaj mamy słodkości, nawet nie wyciągam, słuchajcie, robię zdjęcie. Powiem wam, jeżeli chodzi o jedzenie, te darmowe rozdawanie na olio, to to słodkie idzie w trymiga. Pierwsza rzecz, która schodzi. Nie wiem dlaczego, nie wiem. Możecie wy mi dać znać, ale po prostu pierwsza rzecz, która najlepiej schodzi. Dobra, co my tu mamy? Turururu. Paninette jakieś, słuchaj, to jakieś, patrzcie, jakieś wrapy, sałateczka, dajecie jakiś kurczaczek, słuchajcie, i już jest obiadek. Taka pozycja jest za funta 25, to nie są nawet duże pieniądze, powiem wam. Ale nie wszystko musi być, wiadomo, z kartoflami, nie? Co my tu mamy? Tu mamy bajgle te, o, one są 8 gram proteinu, słabo. Kiedyś były takie, słuchajcie, że było chyba z 18. Mogę się mylić, oczywiście. Tu mamy słodkie, oczywiście to trzeba dołożyć do tamtej kategorii, bo to pewnie pójdzie razem. No i co tu wjeżdża? Znowu dwa worki ziemniaków. A kiedy chyba z 5 dni temu, słuchajcie, ja tam 13 worków wziąłem stamtąd. Co te ziemniaki mają taki krótki termin? Nie mam pojęcia, o co chodzi z tymi ziemniakami. Ale ziemniaków wiadomo. Ziemniaki zawsze i wszędzie się przydadzą. Tu mamy, słuchajcie, duże bagiety. Ale to są te tigerowe. Tigerowe, nie każdy lubi. Tak patrzę, żeby tego, słuchajcie, nie wyciągać wszystkiego. Tutaj ile tylko policzę, będzie łatwiej, słuchajcie, wystawiać. Wiecie, o co chodzi? No nie ma dużo pieczywa dzisiaj. Bo są trzy duże bagiety i te małe, więc nie ma dramatu, nie ma dramatu. A powiem wam, nie ma dramatu, bo się dzisiaj boję, czy tak podchodzi, bo jest paskudna pogoda. Leje normalnie, tak nawet jeszcze, żeby to, słuchajcie, lało, ale to tak rzęsi, rzęsi, nie wiem, jak to w ogóle nazwać. Dobra, lecimy, co my tu mamy? Słuchajcie, tu jakiś chyba jabłecznik nam tu wlatuje, elegancja. Słuchajcie, dzisiaj niedziela, no to raczej, kurczę, jeden dzień do tyłu, bo to jabłeczniczek to by mógł być na jutro. Tutaj wlatuje nam, słuchajcie, sushi, ale takie no dosyć po jakiejś akcji, perturbacjach, coś mi się wydaje. Co my tu mamy? Tu jakaś wędlina, ale to są chyba te wędliny cudaki.
Snaki to są takie cudaki, powiem wam, patrzcie. Jakieś, tego nie widać, bo to jest pozaklajstrowali. Dwa plastry, coś tam, słuchajcie, i już są snaki. Może tu będzie lepiej widać. To jest po prostu, no moim zdaniem nabijanie ludzi w bambuko, bo tutaj patrzcie, tutaj można coś włożyć, taki wrapik, coś tego. Chyba sobie jeden zostawię, to wam pokażę, jak to wygląda po prostu. Na etykiecie 10 razy lepiej to wygląda niż w rzeczywistości, naprawdę. Nie będę was ciemniał. Tu mamy, słuchajcie, kanapeczka, sausage, bacon i jajeczko. No elegancko, na śniadanko ktoś sobie pyknie. Co my tu mamy? Tu mamy ricotta. Raz. Następne te snaki mamy. Ulala, snakowo się zrobiło. Następne ricotty. Nie wiem, wiecie co, ricotta to jest chyba ser, coś mi się wydaje, ale włoski, bo tak z nazwy leci, nie? Słuchajcie, o co chodzi. Zobaczymy, jak to cenowo wygląda. Taka ricotta, to będziemy wiedzieć, czy to szajs, czy nie. No funt 60 to nie są tanie rzeczy, jak to powtarzam. Jogurcik naturalny, 0 tłuszczu, więc na pewno smaku jest. Jak zero tłuszczu, to wiecie, o co chodzi, nie? Smak jest też zerowy, zerowy. Aczkolwiek mogę się mylić. Następne, słuchaj, te snaki wchodzą. Ulala, ale patrzcie, jak mi się mleko chciało tutaj po prostu drapieżnie wymknąć. Chyba trochę chyba dostało tej kruszonki z tego, z jabłecznika, coś mnie się wydaje. Dwa mleczka, słuchajcie, mamy, elegancja. No Jezus, 0,1 tłuszczu to też te mleko. Wiecie, praktycznie to jak woda, jak woda. Żeby ono schodziło jak woda. Następne mamy snaki. Coś tych snaków dzisiaj dużo jest, naprawdę. Patrzcie, ile tego jest. Nie będę liczył. Tu mamy następna ricotta, 4 ricotty, słuchajcie. Kolianderek wchodzi. Jeszcze jest jedna ricotta. 5 razy ricotta. No i chyba zbliżamy się do brzegu. No i tutaj mamy jeszcze na przebitkę, jak to się mówi, patrzcie, parę bananów. Ale coś banany zaczęły schodzić, bo przed wakacjami, powiem wam, no to tam leciało po 20-40 kilo bananów dawali. No ja się już po prostu, jak słyszałem banany, to ja bladłem. Dobra, no to mamy wszystko, słuchaj ta. Jak to mówię, sekcja komentarzy jest wasza, łapa w górę, jakiś subik. Pozdrawiam, do następnego, trzymajcie się, hej!